Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj dotarła do nas bardzo smutna wiadomość. Pan Bóg w nocy powołał do siebie świetnego rekolekcjonistę, wspaniałego kapłana i zdecydowanie duszpasterza młodzieży, księdza Piotra Pawlukiewicza. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz pozostanie w naszej pamięci, w naszych sercach jako ten, który w swoich kazaniach bardzo szybko demaskował naszą pychę, tym samym nie pozwalał nam w niej dalej pozostawać, a dzięki jego słowu, dzięki jego charyzmie dostrzegaliśmy, gdzie jest problem, problem, do którego ksiądz Piotr Pawlukiewicz w niejednym sercu potrafił bardzo szybko dotrzeć. Pozostanie w naszej pamięci jako autor wielu wspaniałych książek, autor wielu świetnych rekolekcji zapisanych na płytach CD. Na YouTubie możemy znaleźć mnóstwo, mnóstwo jego kazań, mnóstwo również świadectw bardzo młodych ludzi, którzy dzięki słowu głoszonemu przez księdza Piotra odmienili swoje życie o 180 stopni. Ja z całą stanowczością mówię, że ja jestem jedną z takich osób, które dzięki słowu księdza Piotra Pawlukiewicza dojrzały swój problem, odmieniły swoje życie, a z pewnością jakieś aspekty tego życia jeszcze jest mnóstwo do roboty, ale chodzi o to, że ksiądz Piotr Pawlukiewicz w swoich kazaniach kierował się bardzo prostą nauką. Bóg cię kocha. Kropka. Żadnej grubej teologii. Bóg cię kocha. Zawierz się Panu Bogu w całości. Zawierz Mu całe swoje życie, a w twoim życiu będą się działy cuda. Była to nauka poparta wieloletnim doświadczeniem, pewnie setkami bądź tysiącami godzin spędzonych na rozmowie z ludźmi, tysiącem wysłuchanych świadectw. Ksiądz Piotr Pawlukiewicz trafiał zwłaszcza w serca młodych ludzi i tak też zostanie pewnie zapamiętany. Ja go tak zapamiętam jako księdza, który walił prosto z mostu. Nie owijał w bawełnę, grzech nazywał grzechem, bez żadnych ogródek, nie pozostawiał żadnego cienia wątpliwości, demaskował naszą pychę, co Dla mnie było bardzo ważne. Wielu z nas ma problem z tym, aby zdemaskować własną pychę i trafić do samego sedna problemu. Mi udało się to między innymi dzięki kazaniom księdza Piotra. Pamiętam, jak przy moim nawróceniu na samym początku mój bardzo dobry znajomy podesłał mi link, mówił: słuchaj, posłuchaj sobie, sprawdź tego księdza, ma naprawdę moc w głoszeniu Słowa Bożego, jest godny uwagi. Na początku sobie tak pomyślałem, mówię, kurczę, ja będę słuchał księdza, no ale dobrze, znajomy ma dobre chęci, więc sprawdzę, co to jest i poświęcę temu kilka minut. Pierwsze wideo, które zobaczyłem od księdza Piotra Pawlukiewicza, było zatytułowane Czego tak naprawdę chcesz? Od samego początku ksiądz Piotr, tak jak wcześniej powiedziałem, trafił w samo sedno problemu mojego. Bardzo szybko zdemaskował, pozwolił mi odsłonić te wszystkie tak zwane maski i zobaczyć, czego ja tak naprawdę chcę, czego tak naprawdę oczekuję od Pana Boga. I pamiętam, że nie potrafiłem przestać słuchać jego kazań. W samochodzie, w pracy, w domu, w kuchni jak coś robiłem, w łóżku leżałem, spałem i po prostu chłonąłem jego kazania jak gąbka. Tak samo książki, świetne książki ksiądz Piotr Pawlukiewicz napisał. Książki te czyta się po prostu jednym tchem. Jego rekolekcje są dobre w każdy czas. Dla ludzi w różnym wieku można słuchać tego w samochodzie. To się po prostu nigdy nie nudzi. To jest po prostu tak mocne słowa. To są tak po prostu mocne słowa, tak proste i tak ważne przesłanie, że słucha się tego z czystą przyjemnością i te słowa naprawdę do mnie osobiście naprawdę trafiły. Jest to bardzo wielka strata dla nas, ale zysk dla nieba. Ja gorąco polecam, oczywiście opierając to na własnym doświadczeniu, polecam zagłębić się w nauki księdza, w nauczanie księdza Piotra, które głosił na kanale YouTube, słuchać jego rekolekcji. Może zamówić sobie jakąś książkę, naprawdę świetnie się to czyta, jednym tchem. To jest książka, te książki to są jedne z tych, które potrafimy przeczytać w kilka godzin, jeżeli mamy czas i usiądziemy do niej, to tylko nie możemy doczekać się, żeby przewrócić kolejną kartkę i zobaczyć, co tam jest na niej napisane. Ja księdzu Piotrowi Ja księdzu Piotrowi zawdzięczam bardzo wiele. Wspaniały ksiądz, wspaniały rekolekcjonista. Zawierzam go waszej modlitwie i tym chciałem z wami się podzielić. Takie moje krótkie świadectwo, jeżeli chodzi o osobę księdza Piotra Pawlukiewicza. Jak wcześniej wspomniałem, YouTube jest pełne świadectw młodych ludzi, którzy naprawdę <clears throat> zawdzięczają jemu bardzo wiele w swoim życiu. Życzę wam wielu łask, wiele błogosławieństwa, zwłaszcza w tym trudnym dla nas wszystkich czasie. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie. Z Panem Bogiem.